E. E. Chodź do drzwi. Jak ja wszedłem w ścianę.
Na co ja tak właściwie patrzę w tym momencie?
Ej, chciałem przejść, chciałem przejść przez drzwi. Chciałem przejść przez drzwi. I wszedłem w ścianę.
Co, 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 jak to zrobiłeś w ogóle? Co, jak ja się mam teraz wyciągnąć stąd?
Ale drzwi nie można zamknąć.
Ej, wiesz, żeby nie <laughs> było, żeś powiedział, że nie pójdziemy dalej, nie?
<laughs>
No to nie można, koniec gry. No, <laughs> jak wyjdziesz stąd?
Jak? Ale jak? Jak? No to restart.
<laughs> To, się... To w tej rozdzielczości da się jakoś roztegować? Ja mam ten na fulla, nie?
Nie. Chodź, wychodzimy oboje z windy.
Tekstury. Shadow quality na low? Kiedy ja to zrobiłem?
Dzisiaj.
Ty no przysięgam, że na ultra zawsze miałem.
No ja mam za, ja mam wszystko.
Skandal, ej, zmniejszyli mi rozdzielczość cieniowania.
Nie, skandal!
Jak ja długo tak z tym grałem?
Wychodzimy z windy oboje. Nie! Okej, jesteś w windzie.
Ej!
Nie! Ja pojechał do góry!
Ej, jak ja długo grałem z cieniami na, na najniższych?
Nie wiem, ale pewnie dużo różnicy to nie ma, tak szczerze.
Taki ten... Ty, ale tu ciemniej nagle jest.
Nie minus dwa, jeden.
To jest znacznie ciemniej jest na tym przejściu.
Minus dwa. No bo pewnie cień.
Czy ja grając na, czy ja grałem na niskich cieniach i ja miałem advantage przed, nad tobą, bo widziałem więcej?
Ta. Ej! To jest!
Okej, ty czegoś nie widziałeś. To byś zauważył właśnie, że ja tego ziomka widziałem, jak on był jeszcze na dole tej rampy tam.
Ja biorę.
Ej, nie działa mi. Halo? Gdzie ty poszedłeś? Co ty robisz? Halo? Ej.
Ja patrzę na twoją latarkę, to świeci bardziej niż jakbym patrzył na swoją. Jakby. Co z tym faktem zrobisz?
No bo to jest latarka, która ma dużo lumenów w sobie.
Minus jeden lumen. Halo?
<coughs> Minus jeden lumen?
Ej, bo się nie włączył security. <laughs>
Bo moja latarka straciła działalność.
Hej, halo?
Co ty znowu zepsułeś?
Halo? Ej, coś...
Nie, dzisiaj nie można grać w tą grę chyba, ty.
<laughs> Ej, wyślę ci screena.
Ale nie, no ja widzę, jak stoisz przed tym monitorem i po prostu nie mogę już nic zrobić, już nic nie działa.